Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims 4 Milion Simolonów Challenge. No i my nadal łowimy ryby. Myślę, że tak. Dobra, teraz już będziemy kończyć to i pójdziemy do tego Wladislausa. Nie wiem, czemu w sumie on się zgodził, żebyśmy przyszli, bo on nie lubi ludzi, no ale... Znaczy w ogóle nikogo nie lubi, w sensie, bo on ma tą cechę samotnik, wiecie. Dobra, gdzie ty masz łazienkę? Dobra. Proszę bardzo. Zostaw ryby. I jaki... Nie, ten festiwal smaków już pewnie się skończył, to po prostu zwędzisz mu coś i jakby już wrócimy do domku. Co możesz? To możesz? Nie bardzo. To możesz? Nie. W jakiejś sypialni pewnie powinien mieć lampkę, tylko... Nie, nie bardzo. Dobra, stop. Tutaj raczej... No, trudno, żebyś mu kominek zwędziła, no, żeby ten... Nie przeceniaj swoich umiejętności, tylko gdzie on jest? Teraz takie pytanie. Obstawiam, że na dole. Ale na dole go nie ma. To gdzie on jest? Tu nie, tu nie. Ja nie wiem, gdzie on polazł chwilę. Nie, nie mam tego. Nie chcę, żeby nas przyłapał, jak kradniemy, no ale chyba no, poszedł sobie gdzieś, to może to spróbujemy zwędzić. Dobra, jedziesz. No okej, i spadamy. No. Myślę, bo na tym trochę jej się chce jeść, ale w sumie my nie zdobyliśmy żadnej rośliny tak właściwie, więc cel naszej wyprawy średnio został wypełniony. Więc wydaje mi się, że możemy pójść do jakiejś krainy, tylko nie wiem gdzie. Może... Gdzie są jakieś specjalne rośliny? Kurde. Chyba do oazy po prostu. Albo w sumie... Dobra, kupiliśmy jej te pakiety z roślinami, to w zasadzie wrócimy już po prostu do domu. No. Okej. Dobra. Teraz tak, bierz to sobie, zjedz.
Choroba. Nie, tam nie przesadzaj, nie jesteś chora. Zmyślasz. Dobra, teraz tak. Ile to kosztuje? 75. Warto to sprzedawać, czy raczej przeczytać? Przeczytanie raczej nic nam nie da, bo zostanie wampirem, no byłoby, wydaje mi się, że trochę niesprawiedliwe, bo wtedy jakby nie starzylibyśmy się i nie musielibyśmy spać i tak dalej. Więc wydaje mi się, że tak. Idź sobie łowić, a ja w tym czasie ogarnę to, co żeś zdobyła. To tak. Zobaczę, ile to kosztuje? 10. Sorry, spróbujemy z tym rozmnożyć, co wyszło. Za 10. Cudownie. Czyli to i to, to na pewno to wszystko do odrzutu. To mamy, to mamy, to mamy, to mamy. To... Dobra, to wszystko do sprzedania. To jeszcze sprzedamy. Sprzedamy. I tak. Myślę, że teraz tak. Otworzysz paczkę nasion, otworzysz, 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 otworzysz to. Ej, nie wiem, gdzie skończyliśmy, ale chyba tego nie klikałam. Otwórz. No i idź na ryby. Albo nie, bo nie, najpierw w sumie i tak muszę to rozłożyć, to dobra. I rób sobie tę rybę, jak chcesz. I teraz tak. To tu i sprzedajemy, żeby nam się nie pomyliło. Tu sprzedajemy. Tu sprzedajemy. Mandragora. Co to jest? Korzeń koz... Co? Dobra, nie będę nawet próbować tego przeczytać. Chwilę, położyłam to na pewno? Położyłam, dobra. I co tutaj? Chwila. Bazylia? Bazylia, dobrze. To. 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 Banan. I tu chyba nam się kończy działka z tego, co mi się wydaje. Więc walniemy winogrona tu. I sprzedamy. Tu. Tu. Wiem, że to są te jakieś tam kocimiętki, że kocimiętka, łasimiętka, drzemkomiętka i szałomiętka, ale to też jakby za to są pieniądze, więc dlatego to kupiłam, nie? Dobra. I zostaw, teraz będziesz siała. Proszę bardzo, spełnisz swoje tutaj, nie wiem, czy marzenie, jak to nazwać. Co ci się nie podoba? Nie zbyt wielu szybkich posiłków lub deserów. No przykro mi. Nie wiem, czy zauważyłaś, ale nie masz nawet domu. To chyba powinno bardziej cię martwić niż to, że jesz niezrównoważone posiłki. No ale nie wiem, może ja się nie znam.
Graj na instrumencie. Nie wiem, czy zauważyłaś, ale nie masz też instrumentu, jak i domu, więc potem podlej teren. I zbijesz cały plon. I spać ci się chce o 8. Cudownie. No, to poczekasz cały dzień i pójdziesz spać o 20. Masz 12 godzin. No. Dobra. Teraz tak, co tu masz? Namaluj arcydzieło. O, to może być trudne. Który ty tam masz poziom? Zaraz lukniemy. Szósty. A, w sumie to nie tak daleko. Może być trudno, ale nie jest tragedii. Nie, nie jest tragedii. Nie ma tragedii. No widzicie, i z takiego jednego plonu już mamy 154. Więc jest to dość opłacalne. Znaczy, no, jak na razie, no bo potem wiecie, jak będziemy zdobywać na przykład 8000 z drzewka, no to takie 154 to będzie trochę mało, ale no póki co jest to bardzo taki pomocny zastrzyk budżetu, czy no jakby tego nie nazwać. Dobra, sprzedaj to, potem weź luknij jak tam te plany i będziemy tutaj ogarniać. Idziesz? Jak to było? Co to jest? Biorąc na instrumentach, sztuki. Nie wiem, ja proponowałabym, żebyśmy to znieśli, jak będę miała punkty za to, bo prawdopodobnie będą mi za to podwyższać rachunki, bo no nie wiem, no tak jak mówiłam jej już jakieś 5 minut temu, Simsowych powiedzmy, że no nie, średnio mamy instrument, więc to jest tragedia. Ja nie rozumiem w ogóle, co to jest najgłupszy plan działania. Każdy może być, tylko nie ten, po prostu. Bardzo to jest wkurzające, jak ci Simowie głupi chodzą w torbach. Jakby nie, normalnie nie byli czasami wystarczająco wkurzający, jak nie wiem, wchodzą mi do domu i grają na komputerze czy coś, to tutaj jeszcze noszą torby. To no jest porażka. Ja rozumiem, że mogą być te lepsze plany działania i gorsze dla gracza, ale no to jest, nie wiem, no po prostu nie. No szybciej.
Dzwonki, kop. I tak, pogadasz z jakąś, nie wiem, kurde, buddystką czy hinduską, nie wiem. Z turbanem na głowie. Świetny plan. Ale niestety na tym nie zarobisz, więc lepiej polecam ci, żebyś zbierała jednak to wszystko, co ci zaklikuje. Wiesz, tak będzie bardziej. Dobra, już usuwam, proszę bardzo. Dobra. W sumie... Nie, to już lezie sobie stąd, to trudno. A nie, to był facet. Dobra, nieważne. Ale jest Morgan, to w sumie możesz ją tak tam przywitać czy coś. To ci od razu zaliczy, to pogadaj z kimś. Dawaj, dawaj. Oj nie, łaś taka zbita, jeszcze 4 godziny do 20 i pozwolę ci pójść spać. To twoja wina. Ja ci mówiłam, żebyś spała jak człowiek, ale ty mnie zignorowałaś. Cześć, Luna, Villarreal, czy jak tam. Jak tamta se poszła, to możemy się z tobą przywitać. Czemu nie? O matko. Na pewno zyskasz nową przyjaciółkę, jak ta będzie ci, jak będziesz, kurde, taka zbita chodzić. A, to było rozmawiaj z... Aha. Okej, to było dziwne. Dokończ obraz w sumie. Proszę bardzo, czemu nie? Abstrakcyjne. Co oni z tymi instrumentalnymi? A, bo ten plan to nie dlatego. Czekaj, jeszcze godzina, wytrzymasz, nie? Wytrzymasz czy nie wytrzymasz? Co to jest? A, że to niezrównoważone posiłki. A, za 3 godziny? Nie. Aha. No, to dzięki. No to dołożymy ci i zjedz deser. Proszę bardzo. Jeszcze raz będziesz musiała go zjeść. Ja wiem, że może tam jest tylko normalny, a ty pewnie masz jakieś, nie wiem, wyrafinowane podniebienie i byś chciała wspaniałe i w ogóle jakiś artystyczny posiłek, ale no przykro mi, innego nie masz, bo to ci sąsiedzi podarowali, zanim się na ciebie wkurzyli, bo z tego co pamiętam cię nie lubią. No. A ta to nie wiem w sumie czemu cię nie lubi. No. Ta, no wiem, fajnie, ale jednak nie. Bo nie wiem, czy wiesz, ale jest 22 i ja śpię. Bo muszę wstać do takiej pracy, tylko nie takiej pracy, tylko takiej bardziej fizycznej, a nie, że takiej tej, no.
Dobra, no dawaj dośpij chociaż do tej 6. No, niech ci będzie. 5:50 też może być. Dobra. Potem będziesz ten, potem zbierz cały plon i zobaczymy, czy to chyba trzeba podlać. Tak myślałam. O, co to jest? A, ten kozłek lekarski. No, ciekawie wygląda, bym powiedziała. To jest banan. No dobra. Oj, weź się tak nie nadymaj. Zaraz zjesz już ostatni raz ten swój tort, czy tam wykwintne ciasto, cokolwiek. I no. Dawaj, dawaj. Potem możesz sprzedać. O, a to możesz chyba ewoluować, jeśli mi się... No właśnie. I idź spać. Znaczy co, nie idź spać, tylko weź kawałek, w sensie. No i proszę bardzo. I jesteś też obiecującą debiutantką. Zaraz musimy pamiętać, żeby tam ci utrzymać w miarę to. I jakie były te. Kupimy jej... No, dobra. No, to nie pasuje. To mogłoby być spoko. Jeszcze zobaczymy, co to jest, że ten aspekt sprawia, że masz szybciej zdobyć, posługując się tylko albo działaniem związanym z karierą. No nie wiem, w sensie wydaje mi się, że to najbardziej się opłaca. Dobra, wsadź to sobie do ekwipunku i kończymy. Więc tak, mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. O, w sumie, dawaj obraz emocji. No, tak. No, mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i zostawcie subskrypcję. No a póki co żegnam się z wami, tak więc trzymajcie się, no i cześć!